Drużyna z Prosnem Wieruszów to bardzo dobry zespół. Nie można tego nic o tym powiedzieć. My zagraliśmy tak, jak mieliśmy założenia, które trener przedstawił nam w szatni. Boisko niestety nie było takie, jak będzie w Wągrowcu i to bardzo przeszkadzało. Myśleliśmy, że będziemy grać na tym dużym boisku. No i troszkę inne założenia musieliśmy zmienić w szatni.
Znaczy, jeżeli chodzi o skład, no to wiadomo, borykamy się z paroma kontuzjami, brakuje nam sześciu zawodników, którzy gdzieś tam się y, muszą podleczyć. Y, jeżeli chodzi o sam sparring, to y, na pewno na plus. Na pewno na plus. Y, bardzo wąskie boisko, małe, y, ciężko się gra na takim boisku, zespół się cofnął z Wieruszowa y, i ciężko było nam się przebić, aczkolwiek w pierwszej połowie mieliśmy naprawdę z pięć sześć takich dogodnych sytuacji, w drugiej połowie mieliśmy też z pięć sześć, bramkarz z Wieruszowa naprawdę, można powiedzieć, że interwencje to klasowe. To, co żeśmy sobie zakładali, pewne schematy, pewne rozegrania, to funkcjonowałoby, gdyby to boisko było troszeczkę szersze. Sama próba grania była dobra, bo była chęć, były ruchy, wszystko było ok, więc ja ten sparring uważam na plus. Jeżeli chodzi o, o bramkę straconą, no to wiadomo, nie możemy takiej bramek tracić, bo to jest bramka, która, której bramkarze nie powinni tracić tak naprawdę. Takie piłki się egzekwuje nawet w aut, wybija się, nie, nie tacy zawodnicy wybijają piłkę w aut i, i nie ma z tego nic, ale aczkolwiek mówię, dobrze to wyszło w sparingu, nie w meczu ligowym będziemy mądrzejsi, że, że jak będzie taka sytuacja podobna w meczu ligowym, to będziemy to wybijać i, i będzie spokój.
Yy, zagraliśmy solidnie. Wiadomo, nie możemy się porównywać do Polonii pod względem jakości piłkarskiej, no bo to jest drużyna z wyższej ligi, lepiej grająca w piłkę, mająca lepszych piłkarzy, ale myślę, że, no, że nie było najgorzej.
Trochę roszad w zespole w tej przerwie letniej. To jest zespół, który będzie podobnie jak to miało miejsce rok temu. Ja już nie mówię o czwartej lidze, ale rok temu w okręgówce wiódł prym. Jak sądzisz?
No nie wiem, czy będzie wiódł prym. Ja mam nadzieję, że w tej piątce będziemy i myślę, że z tego będziemy się cieszyć. Polizaliśmy trochę tej czwartej ligi, wiemy, z czym to się je. Na dzień dzisiejszy nas nie stać pod każdym względem grać na tym poziomie.
Wy trochę szybko już pożegnaliście się z czwartą ligą mentalnie. Na pewno był czas więc na przygotowanie się odpowiednio, pogodzenie z, z tym, z tą degradacją. To jest zespół już gdzieś tam w głowie przygotowany do walki, czy jeszcze gdzieś tam tkwią myśli, nie udało się, spadamy, jesteśmy spadkowiczem?
Znaczy ja powiem tak, że ja już nie wracam do czwartej ligi.
Pogadaliśmy sobie, porozmawialiśmy sobie w szatni, jak to by wyglądało i myślę, że nie ma co wracać. No nie zdaliśmy egzaminy, spadliśmy, no niestety. Okazaliśmy się słabszą drużyną w tej lidze, no i tak to jest w sporcie.
Za silni na okręgówkę, za słabi na czwartą ligę?
Nie wiem, czy będziemy za silni. Ja mówię, to ja bym chciał, żeby to była solidna drużyna, która wie, jak wychodzi, po co wychodzi na boisko i żeby po prostu w każdym meczu grało o zwycięstwo.
To czego wam zabrakło na poziomie czwartej ligi? Ja już nawet nie mówię o finansach, bo niekiedy to chociażby te czołowe zespoły, a reszta stawki to była przepaść organizacyjnie, finansowo. Strasznie była podzielona ta liga. Czego wam zabrakło sportowo?
Jakości.
Umiejętności?
Jakości piłkarskiej, no bo to jest najważniejsze w piłce. Mówię, założyliśmy sobie przed tą rundą wiosenną, że mamy tych sześć siedem kolejek pierwszych, musimy zrobić dziesięć dwanaście punktów, żeby się utrzymać. No niestety nie udało nam się, wszystkie mecze przegraliśmy praktycznie jedną bramką. No i dalej się już to potoczyło, tak jak się potoczyło.
Dobrym posunięciem było to, że nie braliście zbyt dużej armii zaciężnej. Teraz akurat po spadku no nie ma z tym problemu, bo macie swoich zawodników.
Nie było nas stać po prostu. Przydałoby się dwóch, trzech, czterech chłopaków jakościowych, bo to jest normalnie przy awansie trzeba wzmocnić zespół. No nam się nie udało. Myśleliśmy ci, co przyjdą, że, że nas wzmocnią. No okazało się w sumie, że było jakoś tam wzmocnienie na tą czwartą ligę, ale nie na tyle, żeby się utrzymać.
Dawid Nowacki miał propozycję na pewno z innych klubów w tej przerwie letniej. Zresztą co rundę gdzieś tam telefony dzwonią, przyjdź, potrenuj u nas.
Coś tam, coś tam, jakieś tam sygnały były, ale mówiłem się z prezesem, że po tym spadku dalej chcę, żebym tutaj został, no i żebyśmy to jakoś poukładali, żeby jakoś to wyglądało.
Jest jeszcze chemia z piłkarzami cały czas?
No nie wiem, myśl, mam nadzieję, że wróciła. <laughs>
Przy rozliczeniu.